Każdego dnia w HowSmart poszukujemy rozwiązań, które pozwalają Wam zwiększyć jakość Waszego domu i działki. Czy można na przykład zrobić tak, aby zwiększyć powierzchnię przechowywania niektórych rzeczy, ale przy tym nie tracąc ani jednego metra kwadratowego domu? I to do tego zyskując rozwiązanie klasy premium, które może zwiększyć samowystarczalność Waszej posiadłości. Sprawdźmy! Ja nazywam się Jarosław Koczyński i zabieram Was dziś, wielkich miłośników kompaktowych domów, w okolice Żukowa, gdzie poszukamy odpowiedzi na te i inne pytania. A naszym przewodnikiem będzie Jan Sowa, współwłaściciel firmy piwniczki.pl. Zapraszam do oglądania. Cześć Jan.
Cześć Jarku.
Cześć. Wiesz co, jestem tutaj u Ciebie w firmie od 5 minut, a już widzę jedną wspólną rzecz między naszymi firmami.
Co masz na myśli?
Mam na myśli to, że Wy produkując tutaj piwniczki, tak, do przechowywania, dbacie o każdy centymetr wykorzystania powierzchni w Waszym produkcie i my tak samo mamy z domami.
Tak jest. Chodź, pokażę Ci, jak to wygląda w praktyce.
No, <laughs> bardzo chętnie. Od czego zaczynamy?
Tu mamy piwniczkę produkcyjną, taką surówkę, jeszcze nie wyposażoną.
Fajnie, że możemy ją zobaczyć tak z zewnątrz, zanim jeszcze jest posadowiona.
Przed zamontowaniem, tak.
Fajnie to wygląda. Jan, a czemu te piwniczki są wyjściowo białe?
A z czym kojarzy Ci się kolor biały? Czysty, sterylny, lodówki są w środku białe. To jest jeden powód.
To prawda.
Użytkowy, czysto użytkowy. Natomiast jest to materiał wykorzystywany do budowy jachtów. Ta sama technologia.
O.
Mówimy o tym nawet jachty pod ziemią.
Jak to jest wytwarzane? Jak wy to robicie? Macie jakieś takie gotowe formy? Czy to jest ręczna robota? Jak?
Każda piwniczka jest wykonywana w formach, na formach, stąd jest powtarzalna i ten kształt jest gładki, czysty. Praca ręczna od początku do wykonania, wyposażenia, wykończenia.
Podobnie jak przy jachtach.
Dokładnie.
Okej, a jak już macie taką piwniczkę wyprodukowaną, tutaj widzę jakąś taką wannę, to ona służy do czego?
Jesteśmy w miejscu obok produkcji, tu jest taki nasz ogród pokazowy. Widzimy tutaj basen, w którym montowana jest każda piwniczka przed wysłaniem do klienta i sprawdzamy jej szczelność, czyli zalewamy z zewnątrz piwniczkę wodą, więc jesteśmy pewni, że piwniczka jest szczelna.
Mhm.
Może być wysoki poziom wody gruntowej, a w środku będzie czysto i sucho. To znaczy nie mam na myśli tego, że nie będzie tam wody, ale po prostu nie będzie śladu wilgoci.
Okej, a sam ten materiał, to co to jest?
To jest laminat poliestrowo-szklany, połączenie szkła z żywicą.
Okej.
Waży około 300-400 kg. Nie jest trwale związana z gruntem, ona nie wymaga fundamentowania. Montaż trwa jeden dzień.
Czyli sam proces, nazwijmy to, instalacji tego jest turboprosty. Rozumiem, że kopiemy dół pod piwniczkę, jakieś kruszywo utwardzające, obsadzamy piwniczkę, obsypujemy z zewnątrz ziemią i to koniec.
Tak. Dokładnie. Ile to może zająć? Jeden dzień. Pójdziemy teraz do piwniczki wyposażonej.
O, i tutaj już elegancko całe wyposażenie widać.
To, co widzisz od razu, to jest oświetlenie generalne i punktowe do każdej nawy oraz półki. Po prawej i lewej stronie klasyczne półki, a wprost sekcja na wino.
Te półki, one również mi przypominają podobne półki, które są na łodziach.
Wywodzimy się z technologii z umiejętności jachtowych, więc sklejka szkutnicza, wodoodporna, impregnowana, malowana tak, żeby wytrzymała ewentualną wilgoć.
Powiedz mi, jakie ma przewagi tego typu piwniczka nad tymi klasycznymi betonowymi?
Czysta, sterylna, montowana w ciągu jednego dnia. Możesz ją, jakbyś miał ochotę przeprowadzić się, możesz piwniczkę ze sobą zabrać.
Okej.
Jest to możliwe.
Mieliście już takie przypadki, że była przenoszona piwniczka?
Tak, dwukrotnie przenosiliśmy. Raz naszą pokazową z innego miejsca tutaj do firmy, a drugi raz to jest historia klienta, który zapomniał, że obiecał dziecku jeszcze domek dla dziecka w ogrodzie wybudować.
Aha.
I dzwoni tydzień po montażu, panowie, jest problem, trzeba piwniczkę przestawić. Nie ma problemu, przestawiamy.
Okej. A wspomniałeś mi o tej jeszcze jednej pokazowej piwniczce.
Zapraszam dalej. Pokażę Ci piwniczkę, z której jestem najbardziej dumny. Ona jest tutaj zaaranżowana tak, jak u kogoś w ogrodzie może stać, bo wyobraź sobie, że z płaskiego terenu, płaskiej działki nagle możesz stworzyć aranżację, górkę, nasadzenia, skalniak.
Okej.
Jest to piwniczka Kulkabi, której idea konstrukcji opiera się na kuli.
Powiem Ci, że na pierwszy rzut oka to mi trochę przypomina dom Froda. Nie wiem, czy oglądałeś.
Intryguje, nie?
<laughs> No jest intrygujące.
A zobacz w środku.
Wygodne schodki na dół. Pierwsze wrażenie mam takie, Jan, że tu jest turbo dużo miejsca w ogóle. Ile tu mamy do sufitu?
2,60 średnicy, czyli tutaj ponad 3 metry.
Wow.
Zmieściłbyś tutaj kilkanaście lodówek w środku.
Tutaj to wszystko jest takie gładkie jak w lodówce.
Ta piwniczka ma około 4-5 lat.
Wow. No to powiem Ci, że ona wygląda tak, jakby dopiero co wyjechała z fabryki. A wspominałeś, że ona nie była tutaj posadowiona od samego początku.
Ona była w Sopocie w miejscu pokazowym i około 2 lat temu przywieźliśmy ją tutaj. Jest jeszcze jedna cecha wyróżniająca poza technologią, jakością, detalami. To są funkcje. Do czego służy piwniczka?
Mhm.
Do przechowywania.
No, do przechowywania przede wszystkim.
Ale usiądź sobie tutaj, ja sobie usiądę tutaj.
Opa.
I okazuje się, że piwniczka służy również do przebywania. Dlatego, że jest tu tak miło, tak przyjemnie.
Okej. W każdych czasach, w których żyjemy, one zawsze zawierają jakąś pewną niepewność. Ja myślę, że taka piwniczka może być odpowiedzią na te niepewne czasy właśnie.
Idziemy z duchem tych niepewnych czasów troszeczkę, rozmawiając z klientami, jakie oni mają oczekiwania. I powstaje projekt piwniczki z funkcją schronu. To znaczy jest ona piwniczką, natomiast na zasadzie jej konstrukcji drugiego wyjścia, tak?
O.
To jest funkcja schronu. Może wejść z domu do schronu, ale możesz również wyjść wyjściem awaryjnym.
Okej.
Przygotowujemy taki projekt.
Piwniczka jest posadowiona poniżej, nazwijmy to, zera gruntu. Jesteśmy delikatnie wkopani w ziemię. Jak to jest z przepisami, z pozwoleniem na budowę? Czy tutaj są wymagane jakieś dodatkowe po prostu uprawnienia, żebyśmy mogli taką piwniczkę u siebie na ogródku zamontować?
Jesteśmy po rozmowach korespondencji z Głównym Urzędem Nadzoru Budowlanego, gdzie określono, że piwniczka nie jest budowlą, nie jest budynkiem.
Mhm.
Nie jest zbudowana z materiałów budowlanych.
Okej.
Jedna sprawa, druga, nie jest trwale związana z gruntem, to znaczy nie jest posadowiona na fundamencie.
Mhm.
To, co mówiłem, możemy zmienić jej położenie, możemy ją wyjąć. Ostateczna decyzja formalnie powinna należeć do władz lokalnych.
Czyli to, co u nas w Polsce było, jest i mam nadzieję, że nie będzie, że po prostu każde starostwo ma swoją indywidualną interpretację. Dla jednego starostwa będzie to mała architektura i nikt z tym nie będzie robił problemów, a dla innego mogą być wymagane jakieś dodatkowe zgody i pozwolenia.
Ale praktyka pokazuje, że żaden z klientów nie miał z tym problemu. Niektórzy pytali, niektórzy nie pytali.
A ile do tej pory takich piwniczek już masz zainstalowanych w Polsce?
Prawie 100.
Prawie 100. Okej, rozumiem, czyli to jest przetarta, że tak powiem, ścieżka i jednak jest ten łatwiejszy, nazwijmy to sposób, że nikt tam się dodatkowo za bardzo nie czepia do tych piwniczek.
Produkujemy, dostarczamy, montujemy, wszystko robimy my, tak żeby klient nie musiał się już martwić. A skąd koparka, a jak wjadę do ogrodu.
Wy nie tylko jakby macie pojęcie o samych tych piwniczkach, ale również z jachtami macie dużo wspólnego.
Stąd się wywodzimy z technologii jachtowych, umiemy projektować, budować jachty. To robimy również jako nasza działalność. W jachtach wymagana jest jakość, odporność, trwałość i to przenieśliśmy pod ziemię.
Powiem Ci szczerze, że nie wiem, ile będzie miał wyświetleń ten film. Nie wiem, ile wspólnie razem takich piwniczek zamontujemy, ale wiem jedno. Jednego klienta już masz i to jestem ja. To są świetne, naprawdę, to są naprawdę świetne produkty i bardzo się również cieszę, że aktywnie uczestniczycie również w życiu housemartowym naszym i będziecie też na dniach otwartych i będzie można waszą piwniczkę zobaczyć na żywo, prawda?
No proszę. Będzie można ją dotknąć, porozmawiać i skonfigurować ewentualnie własną dla siebie.
A jak z gwarancją?
Gwarancja na laminaty 10 lat, natomiast piwniczka, w której się znajdujemy, oferujemy taką usługę kochaj albo zwróć.
O, <laughs> brzmi odważnie.
Jesteśmy na tyle pewni jakości, że jeżeli klientowi się nie spodoba, mówimy, że wyjmiemy z ziemi, zabierzemy, zwrócimy pieniądze.
Ile sprzedałeś takich piwniczek dokładnie tego modelu?
Koło 30.
30. Ile osób odkochało się?
Jeszcze nikt.
Jeszcze nikt. No to to jest, słuchaj, najlepsza możliwa reklama.
Zapewniamy serwis, możemy przyjechać, wyczyścić piwniczkę. Tak samo jej powierzchnię, tą widoczną, jak również kanały wentylacyjne, które są wbudowane wewnątrz.
Jaka temperatura w ciągu roku tu się mniej więcej utrzymuje? I czy to jest stała temperatura przez cały rok, czy jednak ona ma jakieś amplitudy, skoki?
Ona waha się w zależności od temperatury zewnętrznej jednak. Zimą od 2 stopni przy największych mrozach, latem do może 12 przy upałach.
Czyli taka, nazwijmy to, średnia roczna temperatura gdzieś na poziomie między 5 a 10 stopni.
5-10 stopni, tak.
Czyli tak jak wspominałeś, no jesteśmy po prostu w gigantycznej lodówce, która nie wymaga prądu do zasilania. Myślę, że zapotrzebowanie na tego typu piwniczki, ono będzie tylko rosło. Posiadanie takiej piwniczki to jest w pewnym sensie styl życia, no bo otaczamy się naturalnymi, zdrowymi produktami, własnymi przetworami, które możemy skonsumować w jakimś odstępie czasu. I tak jak mówię, no ekologia, zdrowy styl życia, sami produkujemy żywność, więc zdrową żywność i mamy gdzie ją magazynować. To idealnie się wkomponowuje w całą tą ideę z HowSmart, po prostu jak żyć sprytnie, zdrowo i przy tym no, wygodnie, bo powiem Ci szczerze, tu się normalnie fajnie siedzi.
Widzimy historię naszych klientów, odwiedzamy ich najpierw na analizę, na rozmowę, później dostarczamy piwniczkę. Często są to ludzie, którzy mają dom, ogród i brakuje im jeszcze jakiejś wisienki na torcie w tym ich małym światku i tym często jest nasza piwniczka, w której przechowują własne warzywa, własne weki, własne mięsa niejednokrotnie.
Dokładnie, a poza tym jest to też aspekt w jakimś stopniu finansowy, no bo jeżeli możemy magazynować naszą żywność, możemy ją spożywać w późniejszym terminie dzięki temu, że tutaj cały czas jest utrzymywany dobry mikroklimat, to też się przekłada w jakimś tam stopniu na koszty, bo po prostu możemy to magazynować. I to też w tym kontekście tych niepewnych czasów, moim zdaniem to jest niesamowity argument dla Ciebie, a pewnie też i dla widzów, że niepewne czasy, a rozwiązania, które magazynują nam żywność, picie, napoje, wodę czy cokolwiek innego.
Są dostępne wspaniałe produkty lokalnie na wsiach, kupić można zapas ziemniaków na zimę.
Jan, a jeszcze jedno bardzo ważne pytanie, a mianowicie bezpieczeństwo. No, jesteśmy delikatnie pod poziomem gruntu. Nad nami jest ziemia, prawda? Macie to jakoś przeliczone?
Jest projekt konstrukcyjny, model każdej piwniczki w komputerze oraz doświadczenia z prawie setki zamontowanych piwnic. W żadnej nie było problemów.
Wielcy miłośnicy kompaktowych domów, jeżeli jesteście zainteresowani, ile takie piwniczki kosztują, to nic prostszego. Wejdźcie na naszą stronę internetową howsmart.pl, tutaj wyświetla Wam się jej adres i wejdźcie w zakładkę akcesoria i w tej zakładce znajdziecie właśnie piwniczki, które możecie nabyć za naszym pośrednictwem. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Ja śmigam na nasze budowy. Trzymajcie się, cześć!
HowSmart. Jesteś u siebie.